Taka najogólniejsza i najprostsza definicja konfliktu to jest po prostu sprzeczność interesów. Jeżeli dwie osoby mają różne jakieś dążenia czy różne potrzeby, to wtedy następuje między nimi konflikt. Jest to coś całkowicie naturalnego, coś, co występuje zawsze i nie da się tego uniknąć. Jest to sytuacja niezwykle trudna i wiele osób boi się konfliktów, ale one są konieczne, ponieważ konflikty są rozwojowe. Konflikty powodują rozwój człowieka. Jeżeli wszystko w naszym życiu idzie gładko i pięknie, no to jakoś tam rozwijamy się powoli, stopniowo, a czasami stoimy w miejscu. Natomiast najbardziej i najszybciej rozwijają nas właśnie konflikty. No, złotego środka tutaj nie ma i na nic nie ma złotych środków. Są, jest zestaw i repertuar różnych technik i metod, którymi można się posługiwać, no ale też trzeba się ich nauczyć i nauczyć się wdrożyć w życie po prostu, żeby pamiętać o nich, żeby je stosować i stosować je dobrze. Po pierwsze to mówić o swoich emocjach, uczuciach, nie ukrywać ich, nie chować, bo kiedy tłumimy nasze emocje, to nie dość, że się odbija to na naszym zdrowiu, a też później po jakimś czasie to wyjdzie w postaci jakiegoś wybuchu złości, mo- może się to wiele różnych złych rzeczy może się zadziać w momencie, kiedy tłumimy nasze emocje. Dlatego warto je wyrazić, wypowiedzieć. Jest jedna sytuacja, kiedy konflikt jest nierozwiązywalny. W momencie, kiedy jedna z osób, czy jedna ze stron nie chce rozwiązać konfliktu. I wtedy nie jesteśmy w stanie zrobić nic, żeby ten konflikt rozwiązać, ale zawsze należy sprawdzić i przeanalizować, czy zrobiliśmy wszystko i dokonaliśmy wszelkich starań i wykorzystaliśmy wszystkie możliwe sposoby, żeby dotrzeć do tej osoby, czy rozwiązać ten konflikt, czy spróbować zmienić nastawienie tej osoby do nas, czy do konfliktu, czy do sprawy. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, no to do psychologa. Ale też można porozmawiać z przyjaciółmi, bo czasami konflikty, y, trzeba przejść ten etap takich silnych emocji. Jeżeli są silne emocje, to bardzo ciężko jest rozwiązać konflikt. Dlatego warto na przykład czasami na jakiś czas się odseparować na moment, wygadać się komuś, wyżalić przyjaciółce, mamie, tacie, komukolwiek. Może te emocje, jeżeli opadną, spróbować ponownie wrócić do rozmowy.